Cześć, ja jestem Sergio, a dzisiaj będziemy sobie troszeczkę grać w Brawla. No i trochę wam powiem, dlaczego 3 tygodnie ponad nie było żadnego live'a, ani odcinka. Zaczekajcie, jak widzicie, tutaj mam 6000 pucharków. W ostatnim odcinku miałem z 2000, nie wiem. No, spróbuję dzisiaj może wbiję to i za niedługo może Megaboxa, może będzie jakiś odcinek. No i co? Mam takie pytanie, czy chcielibyście dzisiaj tak, no przez to, że tak długo nie było, przez jakiś czas dwa odcinki w tygodniu, czyli załóżmy, nie wiem, bym wstawił no dzisiaj ten odcinek, no to w tym tygodniu już nie będzie, dzisiaj jest akurat niedziela, ale w ten, na przykład w następnym tygodniu we wtorek bym wstawił i na przykład, nie wiem, w sobotę. Jeżeli tak chcecie, jeszcze, no jeżeli tak, no inaczej, jeżeli tak będzie, jeżeli tak chcecie, jeszcze napiszcie z czego, bo czy jest jeden odcinek z Fortnite'a, drugi na przykład z Brawla, czy dwa z Brawla, czy dwa z Fortnite'a, no to napiszcie w komentarzu. Że no już nie wiem, na początku tygodnia na przykład z Brawla, a w weekend na przykład z Fortnite'a. Jeżeli napisać w komentarzu, chyba albo chcecie dwa. Ja bym w sumie wolał chyba Brawla, dwa odcinki z Brawla. I jeszcze będą live oczywiście z Fortnite'a, więc jak chcecie. Znaczy sobie bitów tutaj na tej mapie. No i jeszcze możecie zostawić oczywiście suba, łapkę w górę. No i wpisać kod United-YT w sklepie. Mam nadzieję, że to zrobicie. Ile on ma cubów? 3. O, mocno mnie obił. Nie wiem, czy się opłaca to w sobie stawić. Dobra, stawię to. On dostał mocno. Trzeba się trochę poczekać, trzeba trochę poczekać. Dobra, chodźmy po te cuby. Będzie chyba 8-bit jeszcze. I Dary, dobra, cię zabiją. Żeby ten Dary na mnie nie poszedł. Chyba mają soję, to jest najgorsze. Dobra, jest drugie miejsce, będzie na 100%. Czy mi się uda jeszcze... Nie, nie postawił mi się ten... Ult mi się nie postawił, najgorzej. Ale dobra, drugie miejsce. Zaryna chyba nie miałem za bardzo szansy, mam nadzieję, że była mała strefa, bo to było na początku gry. Myślę, że bym go zabił. No bo zagrajmy jeszcze jedną gierkę. Czy 8-bitem, czy może na przykład Brokiem. Okrugiem to nie będę grał, bo pewnie zaraz stracę pucharki na nim. Dobra, 8-bitem, bo chcę wbić go sobie na 15 rangę.
Więc napiszcie w komentarzu, z czego mają być odcinki 2 w tygodniu. I to będzie przez jakiś miesiąc, albo będzie przez cały czas. Zobaczę. A i szukam jakiegoś, jak coś, jeżeli ktoś potrafi ładną zrobić nasz ładny baner, by tam było coś z Fortnite'a, czy tam z Brawla i by było napisane tam, nie wiem, że we wtorek o jakiejś tam godzinie film i na przykład w sobotę. Jeżeli ktoś tak potrafi, to napiszę w komentarzu, czy do mnie na Discordzie. A jeszcze możecie, zapraszam was do Discorda i jeszcze zaraz wam pokażę klan, do którego chciałbym, żeby dużo osób dołączyło. To nie jest mój klan Widzowie United. No nie wiem, tam, nie, że go usunąłem, bo tam mam, no też możecie tam dołączyć, jeżeli chcecie, ale bardziej tam, jeżeli ktoś ma 4000 i dołączy do tego klubu, który zaraz pokażę. A jeżeli ktoś ma poniżej 4000 pucharków, no to dołączy do Widzowie United, jeżeli by chciał. Bo tam mam drugie konto, no to nawet często gram, więc jeżeli ktoś by chciał ze mną czasami pograć, to zapraszam. Kurde, 7. miejsce, słabo. No, 0 pucharków, dobrze. Więc te osoby, które mają no, z 4000 pucharków, tak, no to no i fajnie by było, jakby dołączyły do tego klanu, bo zobaczcie, który ten klan jest w Polsce. Nie to nie sobie, tylko no takie miejsce, miał wcześniej 300, które się dołączyłem, ale dużo osób odchodzi, zobaczcie, teraz 8 osób odeszło, co nie? A było rano 99, 100, no nie pamiętam, no z 8 osób, no z 8, no często ludzie wychodzą, nie wiem dlaczego. Ja jestem obecnie w tym klanie, czekajcie, dobra. Jestem 39, ale dużo osób powychodziło, wcześniej byłem tam jakiś 50. Tylko że nie jest napisane, że tam 5 dni nieobecności to jest kilka, zobaczcie na przykład na to. To jest ktoś jeszcze miesiąc był, nie grał, to jest 13 dni, 21 dni, 14, to jest głupie. A tutaj to już w ogóle dla mnie to jest bez sensu rzecz. On zostawia na przykład dużo osób na przykład nie, że czasami jest po 100, po prostu 100 osób jest ten. Jest w klanie, które by chciały dołączyć. Tutaj Smurfi Huberta. Smurf Huberta. To jest najlepsze. 3999. No i tutaj pewnie wcześniej było inaczej, że było tam pewnie od 2000. No to co, zapraszam Was do tego klanu. A jeżeli zawsze macie poniżej 4000, tak? To dołączcie do tego.
Klanu. To jest ten. Teraz dużo osób powychodziło, nie? Kiedyś tam było ze 100 tysięcy pucharków. Teraz zobaczcie, jest 16 osób. Najlepszy jest osoba, która ma 4000. Znaczy, to jest szóste jest moje konto, które ma 400 pucharków XD. No więc zapraszam Was, jeżeli macie poniżej 4000 pucharków, do tego klanu widzowie United. Jeżeli macie powyżej, to zapraszam Was do... Dlaczego mi się sklep włączył? Do tego klanu. No co, zapraszam, zostawcie suba, napiszcie to w komentarzu, czy jeżeli będą dwa filmy w tygodniu, to że załóżmy ma być pierwszy Brawl, drugi Fortnite, nie, mają być dwa odcinki z Fortnite'a w tygodniu, czy dwa z Brawla. Napiszcie w komentarzu. No i co, to tyle. Zostawcie suba, łapkę w górę, kod United myślnik ty w sklepie Fortnite. I co, to tyle. Do następnego odcinka Live'a. Dziś, dziś.